Czuję, że dzisiaj będę ruchał. <laughs> Kurwa, czuję to.
Cześć, siemanko wam wszystkim, ja jestem PathimGMB i witam was dzisiaj na nocnych playsach z Metina, jest godzina trzecia pięćdziesiąt. A ja tutaj wam pokażę mniej więcej, jak zarabiać na Metinach, gdzie szukać Metinów, dać dwa Metiny. O tej porze ogólnie najlepiej jest zarabiać, tak po dwunastej godzinie, jak już mało ludzi gra, tutaj się zatrzymamy. Metin ciemności, Metin czerni, my go na razie nie będziemy bili, pójdziemy sobie dalej, ale ogólnie tych Metinów możemy szukać na tych obszarach odtąd, gdzie ja jestem, do wędrującego do Mokrości, nawet tutaj dalej. I jeszcze tutaj za mostem możemy szukać, te obszary całe możemy szukać. Tutaj są Metiny zazdrości, jeszcze Metiny zazdrości także tutaj możemy znaleźć. A jeszcze wam pokażę przy okazji, gdzie możemy expić. Tutaj mamy wolny spot dzikusów, jak widać, o tej porze wątpię, żeby ktoś expił, także jeśli byście chcieli, to lepiej o tej porze. Ja teraz też nie będę ich napierdalał, bo nawet nie mam po co, nie chce mi się za bardzo. A chciałem tylko pokazać co i jak. Także tutaj jest exp, jesteśmy tutaj, jeszcze jest tutaj exp. I tutaj mamy exp, będę wam za bardzo tam pokazywał. Jeszcze wam pokażę bez maniaków i bez łuczników, o ile się znajdą. Ich sobie nawet możemy zabić. Oni nie są zbyt szkodliwi. Znaczy, no są zbyt szkodliwi, jeśli mamy jakieś chujowe E Q, ale szybko ich można zajebać. Zobaczymy, czy ich spotkamy, czy nie. Dobra, przejdźmy sobie tu kawałek. Tutaj są też ekspowiska jakieś słabsze, ale jednak są. Chyba nie, chyba coś, coś ich tu jakoś kurwa nie ma, tych bestów, dobra. Z bestów lecą F M S-y i w ogóle wszystko. Wszystko na trzydziesty level dla różnych postaci. Mój F M S-ik plus cztery, dwa pęknięte kawałki, jeden plus cztery, nie pamiętam jaki K D. Czy K D się to inaczej nazywa, ale dobra, chuj jebać to. Zbroja plus cztery, E Q plus pięć, bojowa plus sześć, plus pięć, plus sześć, plus cztery, jakieś gówno tutaj z bonusem, nawet nie zauważyłem, tylko teraz zauważyłem. Oj, łuk mroku na trzydziesty level, czyli taki jakby F M S dla ninja, coś w tym tego. No to właśnie z tych bestów. Ich tutaj nie ma, chciałem wam pokazać, ale widzę, że kurwa ich akurat teraz nie ma. Tutaj mój locik z metinów, jak widać, trochę tego nalotałem. Ogólnie to jakieś gówno, za dużo nie jest warte, ale myślę, że dwie godzinki, nawet półtorej godzinki na metinach w nocy, tu gdzie wam pokazałem i takie coś to bezproblemowo. Można zarobić na tym trochę hajsu, bo to kurwa jednak trochę drogie jest. Nie wiem jak z cenami. Jak się daje, to wam powiem jakiś tam jeden z następnych odcinków, jak nagram. No i tak by było na tyle, no tak wam tylko krótko przedstawiłem to jak na tym serwerze, jak na tych poziomach dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć zarabiać. Jeszcze wam pokażę Metiny zazdrości. Następnym, a co do jeszcze konia, jakby ktoś zapytał, no to sobie wbijamy dwudziesty piąty level, chyba, nawet może nie musimy, idziemy do stajnek, dostajemy takie coś, zdjęcie konia. Na to klikamy, ja tu wam zejdę, zejdę z konia, nacisnę sobie na konia.
Naciskamy na konia, to tutaj go odeślę, gdzie on jest. Odeślij, dobra, odeślę go. Klikamy na zdjęcie konia. Za pierwszym razem się może nie udać. Co? Coś się... Musisz pojawić na miejsce punktów many, dobra, dobra, nie zauważyłem. Uleczamy manę, weź mieć uleczoną, ja nie mam, bo tu chyba używałem. Naciskamy, nie powiodło się, nie powiodło się, nie powiodło się. Dobra, chuj, nie powiodło się. Bo nam coś spierdoliło dużo many do chuja pana. Nie wiem w ogóle o co kaman, bo coś się kurwa nie chce przywołać. Dobra, nie wiem, dopełnimy z tą manę do końca, dopełniliśmy manę do końca. Klikamy tu się. No i jest, dobra, przywołał się koń. Tak zazwyczaj będzie u was. Się od razu przywołał, bo jeśli macie w chuj many, w chuj many, całą manę, jeśli macie, mana się przywoła za pierwszym albo drugi. O, tam jest, tam jest beścik, dobra, dobra, dokurwimy go. Tak właśnie wygląda bezłucznik, stopień czwarty, bo on jest taki kurwa trochę mocniejszy. Wygląda jak zwykły dziki łucznik. Ale uważajcie na niego, bo jego kryty są zajebiście mocne, dobra. Na koniec filmiku sobie go dokurwimy, berserk odpalamy, aurę odpalamy, on sam nas zaatakuje, bo on atakuje sam, dojebiemy go z szarży. O, jeszcze ten zaprzysiężony żołnierz też się zawsze wpierdala. Lejemy go, lejemy go, może coś lotnie. Ludzie go radzą nie bić skillami, ale dla mnie to tam jeden chuj. Nie wypadł, padł tylko złoto. Dobra, no i tu było na tym taki krótki poradnik, także na razie cześć pompa. Jebać fubusomat, subskrybujcie, fapkujcie, udostępniajcie, pozdro.